Cześć, witam pod filmem, jednym z ostatnich o serwisie kotła przed zimą, przed nowym sezonem. Dostałem taki, taką uwagę, że mogłem wyjąć jeszcze ceramikę i rzeczywiście zgadza się to. Ja ją sobie teraz przed tym paleniem nowym wymontuję jeszcze. Tutaj wyjąłem zawirowywacze te boczne z tych otworów. No i tam na końcu na pewno się tego popiołu też nazbierało. Jak widać, tutaj ten przyrząd oryginalny Atmosa do czyszczenia jest tak skonstruowany, żeby po wyjęciu zawirowaczy wysunąć sobie ten popiół i oczyścić te boczne ściany z prawej, z lewej strony. Ja już ten popiół wygarnąłem trochę wcześniej. Wyjąłem te zawirowacze i wyjąłem też tą wełnę, która jest pomiędzy ceramiką, tą dolną, a górą kotła, dokładnie w tym miejscu. I teraz, jak to już jest luźne, wyjmę sobie tą ceramikę. To jest taki sposób, no może ustawię telefon, może. O, w taki sposób trzeba delikatnie unieść, dać do dołu i wtedy wyciągnąć. Połówka prawa i połówka lewa. Tak samo do dołu. O. I tą część teraz jeszcze tylną. Tu sobie to zrobię więcej miejsca. I tą część tylną tej ceramiki. O. Także, no tu też się sporo tego nazbierało. Jak widać. No. O.
No, prośnięty cały tył tym pyłem. Także wyjmuję i teraz ja to sobie wyczyszczę, posprzątam i za chwilę pokażę, jak to wygląda. No i po wyczyszczeniu tego, po odkurzeniu, tak ta komora wygląda. Ta tylna część to było dosłownie to samo co u góry, czyli o ten, ta sadza taka, taki nalot, ale odrobinę szpachelki i to poszło. Także montuję ceramiki z powrotem. Ceramika pierwsza tylna. Oczywiście trzeba ostrożnie, żeby tego nie pobić. Stawię kamerę i zakładamy. Częścią półokrągłą oczywiście do dołu, inaczej nie wejdzie. No i częścią tą wypukłą, czyli tym tak zwanym C, jak się patrzy z boku, do tyłu. Nigdy tym prostym do przodu, bo inaczej kocioł nie będzie działał. Sprawdzone, także wiem, co mówię. Wypoziomowane, ok. Następna ceramika lewa i ceramika prawa. Lewa bardziej do góry. O, teraz dopiero jest w porządku. Do tego ta wełna w tej parze. No niestety się tak już tutaj trochę zniszczyła u mnie. Wkładam ją z powrotem.
No i zawirowacze. Prawy i lewy. No i teraz można powiedzieć, że kocioł jest na sto procent przeserwisowany przed nowym sezonem. Oczywiście w trakcie trzeba to powtórzyć pewnie za jakiś miesiąc, półtorej. I to by było na tyle. Dzięki, na razie, cześć.